Hejka, tu I love Zwierzęta i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Whoa, oh, oh, oh. Marcus Beat tonight!
Przychodzę do Was dzisiaj z nową serią filmów na moim kanale Top 5. I dzisiaj będzie pierwszy taki odcinek. Od razu przepraszam, że będzie troszkę brudny podkład tutaj, ale niestety no nie mam jak na razie innego, coś muszę wymyślić. Biurko też ma swoje lata, dlatego było gorzej, ale dobra. Dzisiaj będzie top 5 moich ulubionych ogierów. Jeszcze dzisiaj nagram pewnie top 5 ulubionych źrebaków, top 5 moich ulubionych klaczy i top 5 najbardziej nielubianych koni w mojej kolekcji. Ale nie wiem, czy to wszystko dzisiaj zdążę wrzucić, bo na pewno chyba nie. Ale dobra, nie przedłużając, przechodźmy do pokazywania, które to są konie. Więc już je widzicie. I tak, numer 1 to jest ogier Tinker. Tak go, no nie będę tak bardzo pokazywać, ponieważ już widzieliście je wiele razy. Muszę podnieść. Przepraszam za to światło, ale mam roletę. No i za tak słabą jakość, no ale no, nie mam co zrobić. I tak, no, on jest na pierwszym miejscu, ponieważ jest przepiękny moim zdaniem. No i po prostu żaden mu nie dorówna po prostu. I to jest jak na razie, on jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu jest ogier Campolina albo Campolino, nie jestem pewna. Bo jeśli wiecie, jak to się w końcu wymawia i pisze, to mi powiedzcie. Tak naprawdę on nie jest taki czerwony, ani tamten Arden, tylko po prostu jest takie światło. No i mimo tego, że on jest troszeczkę zniszczony, to i tak jest na drugim miejscu, ponieważ uwielbiam ten model. Naprawdę jest prześwietny. Po prostu zawsze go chciałam, no i go mam. No i Hans, Martin, mówiłam wam, w sumie wiecie. Ach. Dobra, <laughs> bardzo się powtarzam, bo przecież wiecie, jak mam na imię. Trzecim znaczy się, jest ogier hanowerski Schleich, jedyny z moich top ulubionych ogierów. I dlatego go dam, że on nie jest może zbyt taki, wiecie, realistyczny, znaczy no jest realistyczny, no ale wiecie, o co mi chodzi. I mimo tego, że też jest trochę bardzo zniszczony, bardzo, no trochę, no tak pół na pół, <laughs> przepraszam was.
To jednak zawsze był to mój ulubiony model i zawsze zostanie na tej pozycji. Po prostu czuję do niego duży sentyment, nie wiem w sumie dlaczego, po prostu. A szczególnie mi się ten pysio podoba od niego, jest naprawdę śliczny. Trzeci muszę tutaj odsunąć, żeby się nie porysowały. Trzecim, czwartym, co ja dzisiaj mówię? Jest ogier szwarcwaldzki, Kolekta. No i no bardzo, no podoba mi się po prostu, szczególnie jego poza. I też mam do niego sentyment dosyć duży, ponieważ był to jeden z pierwszych koni z kolekty, które miałam w mojej kolekcji. Bo też, jak wiecie, był źrebak Clydesdale. I jeśli, no po prostu jeśli chcecie jeszcze raz zobaczyć tamten filmik, no to wejdźcie sobie po prostu. On już był dawno nagrywany, w tamtym roku jeszcze. I ostatnim ogierem jest ogier ardeński, którego niedawno kupiłam. Mimo tego, że malowanie nie powala, to jednak bardzo mi się podoba jej rzeźba i dlatego go wybrałam. Jest po prostu świetny, chociaż nie jest duży. Naprawdę nie jest duży, ponieważ jest mniejszy od szajerki ze Schleicha. Więc naprawdę. Ale i tak bardzo go lubię. I w tym odcinku by to było na tyle. Wiem, że jest krótki. Żegnam Was. Widzimy się w kolejnym, gdzie będzie top 5. Więc papatki!